Siemanko, z tej strony Lamianekk i witam was w kolejnym materiale na tym kanale. W dzisiejszym odcinku jesteśmy oczywiście na C S G O Skinsie. No i na sam start przypomnę wam, że wchodząc w pierwsze linki w opisie dostajecie dwa dziesięć oraz dziesięć procent do doładowania. Dodatkowo przypomnę, że w drugiej lince w opisie znajduje się konkursik na koskę. Możecie ją zgarnąć totalnie za darmo poprzez subskrybowanie mojego kanału i komentowanie filmu konkursowego, który jest właśnie we wspomnianej drugiej lince w opisie. A dzisiaj przejdziemy sobie do drugiej skrzyneczki eventowej. Będzie to skrzyneczka Mariachi Case. Będziemy sobie oczywiście otwierać po trzy te skrzyneczki, trzydzieści jeden pięćdziesiąt, także lecimy sobie. No i liczymy na odrobinę szczęścia, żeby było lepiej niż wczoraj, ponieważ wczoraj było tak dwa na dziesięć, bym powiedział. A tutaj zaczynamy od jeden zero, także bardzo fajny początek. Nie wiem, co to jest emeczka Edgelord, skąd ona się wzięła, nie kojarzę jej nawet na polskie tłumaczenie. Może jest to, nie wiem, jakaś nowa kolekcja, może z nowej skrzynki. Kurde, szczerze totalnie nie wiem, bo pierwszy raz się z nią spotykam, ale fajnie, że dropi nam Factor New. Dobrze, a więc mamy dwa do zera. Lecimy, yy, przepraszam, dwa do jednego, lecimy sobie dalej. I znowu emeczki Edgelord i wyglądają one bardzo fajnie, jednak nie. Jednak nie wyglądają fajnie. Yy, dwa do dwóch. Mam nadzieję, że tutaj poprawimy sobie wczorajszy wynik. Niestety zabrakło nam trzynastu groszy, żebyśmy mogli sobie dać punkt, więc dwa do trzech. Yy, znowu masa cięć się szykuje w materiale. No, nie wiem, co się dzieje, ale kaszel nadal wygrywa ze mną. Nie wiem, jak to wyleczyć. Trzeba chyba udać się ponownie do lekarza i może wtedy uda nam się coś ciekawego tutaj zdziałać, no bo mówię, jest średnio, jest średnio, kaszel cały czas nie odpuszcza. Yy, w sumie to już zaraz dwa tygodnie będę chory i właśnie, w sumie nie tyle chory, ale ten kaszel skądś nagle cały czas mam i on przeszkadza we wszystkim, uwierzcie mi, w funkcjonowaniu, w życiu codziennym, cztery do czterech tak w ogóle, yy, w pracy, czy teraz na przykład w nagrywaniu filmów, no nie ułatwia to sprawy w ogóle. A tutaj skrzyneczka Mariachi Case, y, sypie nam bardzo fajnie w tym momencie. Y, mamy pięć do czterech i no jesteśmy no w bardzo fajnej pozycji tutaj, kurde. Nie spodziewałem się, że skrzyneczka może nam tak tutaj ciekawie sypać. A mamy sześć do czterech, no. Y, jest to bardzo dobry wynik moim zdaniem, ponieważ rzadko nam się udaje do sześciu, dopiero na case battlach skrzyneczki oddają. Y, no ale poczekajmy, jak to będzie na samym końcu. sześć do pięciu i jak to teraz będzie? Chyba sześć do sześciu, chyba że Black Nil, Factory New, nie, Field Tested, aj brakło, brakło, jakby był Factory New, to by na pewno było. Także sześć do sześciu, Dwa kołaszki Elite Build, no tutaj może niestety jednak nie, znowu brakło. sześć do siedmiu. Lecimy sobie z kolejnym otwarciem i jak to się nam tutaj zakończy, dwa Frankliny Elite Build. sześć do ośmiu, no kurde, było tak fajnie, jednak niestety nam się tutaj nie udaje. Yy, Edgelordy, ale niestety one chyba są w słabym stanie, jak już tak widzę. Yy, Battle Skirt, Battle Skirt i tutaj Slejcik w stanie Well Worn za szesnaście złotych, czyli sześć do dziewięciu. Yy, no i czy to będzie ostatnie otwarcie? Górny Edgelord słaby, dolny chyba lepszy. Field Tested i Battle Skirt, także sześć do dziesięciu. Dobra, tą skrzyneczkę też sobie możemy zrobić na Case Battle, tak jak wczorajszą na Yester Mode. A tutaj już będzie, no jeżeli przegramy, to będzie tylko jedna bitewka. Nie chciałem na dwóch, nie chciałem na dwóch, ja chciałem na czterech, chyba zdążyłem wyjść. Yy, chciałem na czterech, no jeżeli przegramy, to będzie jedna bitewka, no ale mówi się trudno. Yy, zaryzykujemy sobie, zaryzykujemy sobie, no jeżeli skończymy na jednej bitewce, no rękawiczki polecą komuś. Ja to wiem, że komuś rękawiczki polecą. Dobra, lecimy sobie z bitewką. Zaczęło się odliczanie dziesięć skrzyneczek Mariachi Case. No i mamy bardzo fajnego Bayonetta Noc. No co prawda my dropnęliśmy sobie Traitorka. O właśnie, o rękawiczkach mówiłem, który był za dwieście osiemdziesiąt sześć złotych. I Bayonetta Noc też dropimy, niedobrze. Niedobrze, ale poczekajmy. Poczekajmy, bo tutaj mamy rękawiczki. No dobra, teraz bot Isamu jeszcze by musiał coś sobie takiego dropnąć i by było fajnie. Mamy Wiktorię, ale tutaj lecą znowu rękawiczki. Ej, na tym, na Yester Mode Mariachi Case sypie bardzo fajnie. Szkoda tylko, że Isamu jeszcze sobie nic nie dropnął. Żeby były większe emocje, właśnie o tym mówiłem. I teraz my sobie wychodzimy na prowadzenie. Trzy skrzyneczki do końca. Zobaczymy, jak to się tutaj zakończy. Dobra, bot Isamu drugie rękawiczki. No i tutaj chyba nie ma co nam przeszkodzić w wygranej. Nawet jakby nam poleciały rękawiczki, no to kurde, one byłyby za tysiąc złotych. Także trzynaście tysięcy złotych sobie zgarniamy. No dobra, spróbujmy sobie jeszcze raz na zakończenie materiału. Mariachi Case, na standardzie tym razem. Też czte-, czterech graczy, dziesięć skrzyneczek. Ja na sam koniec przypomnę wam, widzowie, że wchodząc w pierwsze linki w opisie dostajecie dwa dziesięć oraz dziesięć procent do doładowania. Dodatkowo przypomnę o konkursie na koskę, który znajduje się w drugiej lince w opisie. Totalnie za darmo możecie sobie zgarnąć koskę o wartości około, nie wiem ile jest teraz warta, z siedemset złotych powiedziałem w ciemno. Jest to Huntsman Knife Freehand, także bierzcie sobie udział. Udział aktualnie bierze około, nie wiem, dwustu trzydziestu osób, żeby was nie skłamać. No w każdym bądź razie, jak wejdziecie sobie w sekcję komentarzy, no to odliczcie sobie parę komentarzy, no bo ktoś na pewno wziął podwójnie udział, a będą filtrowane komentarze, żeby Nie było takiej sytuacji, że ktoś sobie dał pięć komentarzy i ma pięć szans. Każdy będzie miał równo po jednej szansie na wygranie koski właśnie. A losowanie już za półtorej miesiąca w okolicach świąt Bożego Narodzenia. Niestety tą bitewkę sobie przegramy, tutaj trolik nas ogrywa, ale zgarnie sobie trochę, no coś tam sobie zgarnia, ale nie tyle co my w poprzedniej bitwie. Także w dzisiejszym materiale to wszystko. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie i do usłyszenia już jutro. Siemanko!